Obiekty handlowe pełnią wiele funkcji wykraczających poza samą sprzedaż. Ambitne miejsca z potencjałem są takie dzięki rozwojowi, wprowadzaniu innowacyjnych rozwiązań. Bonarka City Center wzbogaciła się o nową platformę komunikacji z klientami, platformę inteligentnych luster reklamowych WiseGlass. dwadzieścia nowoczesnych nośników reklamy, bezinwazyjnie dostarczających komunikaty dopasowane przez sztuczną inteligencję do konkretnych grup odbiorców. Dzięki nim łazienki w Bonarka City Center stały się miejscem, w którym technologia jest dosłownie na wyciągnięcie ręki, a reklama pojawia się w przestrzeni tylko tam, gdzie jest naprawdę skuteczna, a przy tym elegancka w formie prezentacji. Reklamodawcy mogą tu pokazać swoje produkty i usługi tuż przed oczami klientów, na powierzchni luster, pokazując to, co czeka na nich na przykład na półkach sklepów. Nowa przestrzeń dla reklamy, skrojonej dla konkretnego odbiorcy, skuteczna tuż przed oczyma, bezkonkurencyjna.